Witajcie w Psiej Akademii. Dziś poruszymy bardzo ważny temat. Sygnały, że wymagasz innej diety. Zmieniasz wygląd. Jeśli twój ogon wygląda jak smętny wężyk, a sierść matowa, to znak. Czas spojrzeć na miskę. Nie chodzi o modę, chodzi o zdrowie. Ignorujesz michę. Jeśli patrzysz na karmę i myślisz mech, albo zostawisz połowę, twój brzuszek mówi, potrzebuję czegoś innego, najlepiej dobrej kiełbasy. Gazy i inne dolegliwości, gazy, wzdęcia, dziwne dźwięki z brzucha, to nie jest koncert, to sygnał. Karma ci nie służy. Spada energia, zmęczenie, brak chęci do zabawy, ospałość to nie lenistwo, to znak, że człowiek powinien się ruszyć do sklepu i kupić ci coś lepszego. Czegoś się nauczyliśmy? Jeśli miska nudna, sierść się lepi, a ty wolisz spać zamiast ganiać za piłką, pokaż człowiekowi swoje najlepsze oczy psa proszącego. Karma wymaga zmiany, a ty zasługujesz na ucztę.